Rozdział 9. Tchnienie dżungli. Zaledwie noc poszarzała, kapitan Nowicki urządził pobudkę. Ranek był mglisty i chłodny. Cała dolina zasnuta mgłą sprawiała wrażenie równiny pokrytej śniegiem. Po niebie przepływały niskie, kłębiaste chmury. Podróżnicy z zapałem przystąpili do zwijania obozu, ponieważ chłód i wilgoć wszystkim dawały się we znaki. Krajowcy zziębnięci skupili się przy ogniskach i osuszali swe nagie ciała z nocnej rosy. Jednocześnie piekli w popiele słodkie kartofle, które wraz z surową wodą, pitą z liści zwiniętych w rożki, stanowiły ich śniadanie. Po tym skromnym posiłku zakurzyli oryginalne faje i po pociągnięciu z nich kilka razy dymu gotowi byli do drogi. Wkrótce chmury rozpierzchły się, powoli niknęły w dali. Słońce nabierało mocy, rozpraszało mgłę. W obozie powstało trochę zamieszania, jak zwykle przy rozdzielaniu pakunków. Każdy z tragarzy chciał nieść najlżejszy i najwygodniejszy dla siebie bagaż, ale energiczny Smuga oraz gorliwy w pełnieniu obowiązków Ajnuku szybko zażegnali wszystkie spory. Karawana rozpoczęła marsz. Dziki trakt początkowo wiódł wyżynną równiną, porośniętą grubą, wysoką, ostrolistną trawą kunai, sięgającą pieszemu, wysokiemu człowiekowi aż do szyi. Wielka trawiasta równina przypominała żółto-zielone morze o nieruchomej w bezwietrzną pogodę toni, ponad którą wystrzelały gdzieniegdzie kępy smukłych drzew eukaliptusowych, niczym na australijskich stepach. Wędrówka przez sawannę, porosłą tak wysoką trawą, że na ogół niscy krajowcy wcale nie byli w niej widoczni, zmusiła Smugę do zachowania szczególnych środków ostrożności. Wchodzili w kraj niekontrolowany przez patrole, a trawa kunai stwarzała warunki sprzyjające urządzaniu zasadzek. Wszak gubernator w Port Moresby mówił, że grad dzid i pierzastych zatrutych strzał z łuków padał nieraz na podróżników z napozór bezludnej sawanny. To też Smuga prowadził karawanę ubezpieczonym szykiem. Razem z Tomkiem i Dingiem posuwał się o kilkadziesiąt metrów przed maszerującą kolumną. Obydwaj zwiadowcy bacznie obserwowali zachowanie psa, który podczas poprzednich wypraw niejednokrotnie ostrzegał ich przed niebezpieczeństwem. Sami również rozglądali się na wszystkie strony. Co pewien czas jeden z nich wspinał się na barki drugiego i przez lunetę lustrował okolice. Właściwe czoło karawany stanowił Wilmowski z Bentleyem. Za nimi w niewielkiej odległości szły dziewczęta ze Zbyszkiem Karskim i Jamesem Balmorem. Następnie gęsiego kroczył długi wąż tragarzy, na samym zaś końcu kapitan Nowicki oraz dwaj preparatorzy, Stanford i Wallace. W tym szyku karawana wędrowała kilka godzin. Około południa równina zaczęła się stawać coraz bardziej falista. Południowe nizinne sawanny częściej ustępowały miejsca lesistym pagórkom, które wkrótce przemieniły się w biegnące w różnych kierunkach odnogi głównego łańcucha górskiego, stanowiącego jakby kręgosłup wyspy. Potężny, równy jego masyw piętrzył się w dali na horyzoncie, urozmaicony pojedynczymi olbrzymimi szczytami, rysującymi się na tle rozgrzanego słońcem nieba, niczym jakieś dawne zamczyska obronne.
Smuga ciekawie przyglądał się górskiemu krajobrazowi. W pewnej chwili zwrócił się do Tomka. Mina zrzednie naszemu kapitanowi. Niezbyt to zachęcający widok dla niego. Góry wszystkim dadzą się we znaki, odrzekł młodzieniec. Zanim jednak dojdziemy do nich, czeka nas wędrówka przez dżunglę. Przed chwilą przypatrywałem się jej przez lunetę. Masz rację, w tym kraju nie można narzekać na monotonię. Właśnie rozmyślałem o tym dzisiejszego ranka, powiedział Tomek. Mieliśmy dobrą okazję przyjrzenia się wyspie najpierw z morza, a teraz oglądamy jej wnętrze. Zatrzymajmy się na tym wzgórzu i poczekajmy na czoło karawany, zaproponował Smuga. Mamy nieco czasu, proszę więc powiedz, jakie poczyniłeś obserwacje. Ciekaw jestem, czy pokrywają się z moimi. Doskonale. Na ostatnim postoju zapisałem w podręcznym notatniku pewne uwagi na temat topografii Nowej Gwinei. Tomek przysiadł na kamieniu, wydobył notes z kieszeni bluzy i zaczął czytać. Obydwa krańce południowego wybrzeża wyspy posiadają urwiste, mokre brzegi, kryjące kraj falisty, porośnięty trawą kunai i rzadko rozrzuconymi drzewami. Idąc od południowo-wschodniego krańca wyspy w kierunku zachodnim, w niżej położonych regionach znajdujemy palmy kokosowe i przepiękny busz. Jeszcze dalej za nim leżą rozległe mokradła, w które wdzierają się wielkie rzeki, umożliwiające dostęp w głąb bagnistych okolic. Z południowo-wschodniego wybrzeża w głąb wyspy na północo-zachód wiodą równinne bądź faliste sawanny, porośnięte zdradliwą trawą kunai oraz kępami dzikich drzew owocowych i eukaliptusowych. Zwolna przemieniają się one w kraj coraz bardziej pofałdowany i giną w dolinach u stóp pasm górskich, będących odgałęzieniami głównego łańcucha, zalegające wzdłuż całą wyspę ze wschodu na zachód. Stoki górskiej doliny porasta tropikalna dżungla. Poczyniłeś bardzo trafne spostrzeżenia, Tomku, pochwalił Smuga. Całkowicie zgadzam się z nimi. Notuj dalej wszystko jak najdokładniej. Wchodzimy przecież w kraj w ogóle nieznany. Będę to miał na uwadze, proszę pana, odparł młodzieniec. Oto już zbliżają się nasi. Czy wszystko w porządku, Janie? Zawołał zaniepokojony Wilmowski, pospiesznie wysforowując się z Bentleyem nieco do przodu. Jak do tej pory tak, odpowiedział Smuga. Przed nami dżungla. Teraz musimy iść zwartą kolumną. Jeszcze przez jakiś czas karawana wędrowała szeroką doliną, zanim kępki eukaliptusów ustąpiły miejsca jakby kolumnadom drzew o jasno ubarwionych pniach o odcieniu czerwonawym lub żółtym. Był to już przedsionek dżungli, która niebawem ukazała się w całej okazałości. Natasza, Zbyszek i James Balmore, którzy dopiero po raz pierwszy znaleźli się w prawdziwym lesie tropikalnym, zamilkli oszołomieni, a nawet nieco zlęknieni jego ogromem i nieoczekiwanym przez nich wyglądem. Wyobrażali sobie dżunglę jako niezwykle trudny do przebycia, wiecznie mroczny, gąszcz drzew, krzewów oraz różnych pnączy. Tymczasem w rzeczywistości drzewa o rzadkich rozgałęzieniach i skąpo ulistnionych koronach przeważnie przepuszczały dostateczną ilość światła.
Nawet w miejscach, gdzie liany splątywały wierzchołki wysokich drzew, promienie słoneczne odbijające się o grube, skórzaste, lśniące liście rozjaśniały dżunglę cienkimi smugami świetlnymi i migotliwymi odblaskami. Wbrew mniemaniu młodych przyjaciół Tomka, dżungla nie przedstawiała jednolitego widoku ani ubarwienia. Ponad wierzchołki niższych drzew wystrzelały w górę prawdziwe leśne olbrzymy, tworząc niepokojący obraz. Korony rozmaitych drzew, rosnących obok siebie, zadziwiały różnorodnością kształtu. Jedne były stożkowate, inne zaokrąglone, bądź też szerokie lub wąskie. Pnie poszczególnych drzew o właściwym sobie jasnym kolorze ostro odcinały się na tle ciemnej zieleni runa. W tropikalnym lesie prawie wszystko nabierało niezwykłych, monumentalnych cech. Drzewa rzadko wrastały w ziemię korzeniami palowymi. Aby jednak mogły się skutecznie oprzeć gwałtownym wichrom, szeroko rozpościerały szponowate korzenie prawie na powierzchni ziemi. Często wypuszczały z góry swych pni tak zwane korzenie przybyszowe, które rosnąc w dół podpierały drzewo, a niekiedy przekształcały się w korzenie deskowe i tworzyły potężne, pionowo sterczące fałdy, stanowiące dogodne kryjówki dla zwierząt i ludzi. Różne liany, które w strefie umiarkowanej zazwyczaj należą do roślin zielonych, tutaj, dzięki dostatecznej ilości światła oraz wilgoci, stawały się w większości drzewiastymi pnączami. Wiły się wokół drzew i gałęzi, wieńczyły i łączyły w górze korony, oplatały zdrewniałe źdźbła bambusów osiągających wysokość kilkudziesięciu metrów. Pędy lian, nieraz o grubości olbrzymiego węża, wyglądały jak potężne, skręcone liny, bądź też były spłaszczone jak pasy i pofałdowane. Niektóre dławiły morderczymi uściskami swe podpory, obumierające od wierzchołka. Światło i wilgoć sprzyjały rozwojowi wielu porośli, czyli epifitów. Pewne gatunki glonów, porostów i mchów rosły wprost na ziemi, inne natomiast zadomowiły się na grubych, poziomych gałęziach słabo ulistnionych drzew, w szczelinach kory oraz w zagięciach lian. Oprócz samożywnych roślin zarodnikowych osiedlały się na drzewach także pewne rośliny naczyniowe, paprotniki i kwiatowe. Dzięki nim dżungla przybierała wygląd wielkiej oranżerii i napełniała się ciężkim, aromatycznym zapachem kwiatów, które zwisały z drzew niczym jaskrawo-żółte lub czerwone festony. Szczególny zachwyt młodych podróżników wywoływał widok różnobarwnych storczyków wychylających się z ziemi. Cóż za przepiękne orchidee! Zawołała Sally, przystając przed zwisającym konarem. Tomku, zerwij dla mnie choć jeden kwiat. Młodzieniec wszakże gwałtownie odepchnął ją na bok i zanim zdążyła zorientować się w sytuacji, uderzeniem kolby sztucera rozmiażdżył łeb zielono-żółtemu wężowi drzewnemu. Sally trochę przybladła, ale zaraz zapanowała nad sobą i powiedziała: Och, Tommy, niepotrzebnie go zabiłeś, on chyba nie jest jadowity. Masz rację, ale to był odruch, odparł Tomek. Od czasu twego zaginięcia w australijskim buszu nienawidzę węży. Obawialiśmy się wtedy, czy przypadkiem nie zostałaś ukąszona przez jakiegoś jadowitego gada. Więc wciąż o tym pamiętasz? Ucieszyła się Sally i zaraz uściskała przyjaciela.
Nasz wierny Dingo również ucierpiał od jadowitego węża w Afryce. Prawdopodobnie ocalił mi życie, dodał Tomek. Starsi uśmiechali się, słuchając tej rozmowy, a gromada Papuasów obstąpiła obydwoje młodych, wydając głośne okrzyki radości. Przedsiębiorczy Ainuku powstrzymał tragarzy i nie mniej uradowany od nich włożył jeszcze drgającego węża do swej podręcznej plecionki z zapasem żywności. Młody master, dobre oko, prędka ręka. All right, powiedział zadowolony. Moja upiecze wąż wieczorem. Moja mieć dobre jedzenie. All right. Tomku, czy on naprawdę zamierza zjeść to paskudztwo? Niedowierzająco zapytał Zbyszek. Zanim Tomek zdążył odpowiedzieć, rozbrzmiał tubalny głos kapitana Nowickiego, który właśnie nadszedł z tylną strażą. A cóż w tym takiego dziwnego? Murzyni w Afryce również wcinają węże. To dla nich nawet wielki rarytas. Swego czasu nawet sam skosztowałem jedno dzwonko. Mięso było białe i smakowało jak węgorz. Chyba pan żartuje, oburzył się James Balmore. Cywilizowany człowiek nie jadłby czegoś podobnego. Widocznie nasz kapitan jest dzikusem, z humorem odparował Tomek. Podczas wypraw nabrał osobliwych upodobań do wyszukanych potraw. Na przykład w Hotanie w Turkiestanie chińskim nawet delektował się cukrzonymi pijawkami, które podrzucałem mu na talerz jako zakąskę. Dobry miałeś wtedy pomysł, brachu, przyznał kapitan. Dzięki temu wygrałem na uczcie pojedynek na kieliszki ze znajomkiem pandita Davasarmana, bo pijawki, jako wodne stworzenia, wciąż pobudzały moje pragnienie. Ha, przy tak niewybrednym smaku można nie zaznać głodu nawet w dżungli, która zazwyczaj nie obfituje w jadalną zwierzynę. Natomiast pełno tu rozmaitych owadów, pająków, krocionogów, ogromnych dżdżownic, węży i jaszczurek, z udaną powagą wtrącił Bentley. Jeszcze nie próbowałem tych smakołyków, ale kto wie, co uczynię, gdy głód mnie przyciśnie, odpowiedział Nowicki. W drogę, panowie, w drogę, ponaglił Smuga. Niedługo wieczór, musimy znaleźć odpowiednie miejsce na rozłożenie obozu. Obfite, gęste i wysokie runo utrudniało wędrówkę przez dżunglę. Jak zwykle w widniejszych lasach przeważały paprocie o pionowo ułożonych pióropuszach liści oraz często kilkumetrowej wysokości paprocie drzewiaste z wielkimi koronami, wsparte na korzeniach przybyszowych. Rosły tam również bambusy, różne gatunki ukośnic o jaskrawych, dziwacznych liściach i inne nieznane naszym podróżnikom rośliny o pstrych ogonkach liściowych, obsypane kwieciem lub barwnymi owocami. Teraz na przedzie karawany kroczyło dwóch krajowców z długimi, ciężkimi nożami. Gdy zachodziła potrzeba, torowali nimi drogę wśród ciernistych drzew z rodziny pandanowatych, których pnie jeżyły się ostrymi kolcami. Szczególnie boleśnie zetknięcie z nimi odczuwali nadzy krajowcy. Ponadto ich bose stopy ustawicznie były narażone na ataki różnego rodzaju robactwa, wżerającego się w skórę pomiędzy palcami nóg.
Kilkugodzinne przedzieranie się przez tropikalny las wyczerpywało siły podróżników. To też coraz częściej potykali się o porosłe mchem korzenie drzew i kamienie, z trudem omijali zwalone przez czas lub burzę pnie drzew, które pod dotknięciem stopy rozsypywały się w pył dzięki niszczycielskiej działalności różnych grzybów i owadów. Już nie cieszył ich widok różaneczników o śnieżno-białych kielichach i krwisto-czerwonych kwiatach. Głośne wrzaski papug wydawały im się szyderczym śmiechem z bezradności człowieka wobec groźnej potęgi bezmiernej puszczy tropikalnej. Smuga nie zważał nawet na wyczerpanie dziewcząt i stale przynaglał do szybszego marszu. W tych szerokościach geograficznych, po zazwyczaj słonecznym ranku, około południa następowało pogorszenie pogody. Popołudniowe deszcze padały tu przez cały rok zazwyczaj regularnie, z tą jedynie różnicą, że w porze deszczowej trwały dłużej, w suchej krócej. Poprzez korony leśnych olbrzymów widać już było na niebie kłębiaste ciemne chmury. Smuga chciał rozłożyć obóz jeszcze przed deszczem. Dla wszystkich konieczny był dłuższy wypoczynek. To też gdy natrafili na pagórek, na którym rosło tylko jedno potężne drzewo o nisko rozgałęzionych konarach i rozłożystej koronie, dał hasło do zatrzymania się na noc. Biali podróżnicy natychmiast przystąpili do rozbijania namiotów w pobliżu drzewa, podczas gdy krajowcy wycinali krzewy i w przewidywaniu burzy budowali dla siebie prowizoryczne szałasy z gałęzi. Rozpalono ogień. Zanim dziewczęta pobrały prowiant na wieczerze, pierwsze krople deszczu zaszumiały na twardych liściach olbrzyma. Błyskawica rozdarła czarne chmury. Daleki grzmot przetoczył się po okolicznych górach. Na ziemię spadły całe potoki deszczu. Ognisko zgasło. Mężczyźni umacniali linki namiotów, zabezpieczali ładunek wyprawy. Ostre słowa komend Smugi z trudem utrzymywały jaki taki ład, ale porwisty wiatr wciąż wyrządzał nowe szkody. Niebawem wszyscy do nitki przemokli. Strumienie wody szumiały u stóp pagórka. Drzewa w dżungli pochylały się pod uderzeniami wichury, trzeszczały złowrogo. Wiatr wył w lesie i napełniał go tajemniczymi odgłosami. Wszyscy do namiotów! Krzyknął Smuga, widząc, że i tak nie zdołają zapobiec pewnym szkodom, gdyż tropikalna burza stawała się coraz gwałtowniejsza. Wtem oślepiająca błyskawica rozpłomieniła niebo tuż nad wzgórzem. Rozległ się ogłuszający huk. Ognista kula uderzyła w samotne olbrzymie drzewo. Stuletni olbrzym w jednej chwili rozbłysnął płomieniami jak fajerwerk. Okrzyki trwogi rozbrzmiały w całym obozowisku. Z rozszczepionego przez uderzenie pioruna starego pnia drzewa posypały się wokół na pagórek płonące jak żagwie odłamki gałęzi oraz ludzkie czaszki i kości. Niesamowite wydarzenie podczas gwałtownej burzy wywarło na wszystkich wstrząsające wrażenie. W świetle błyskawic obóz sprawiał wrażenie rozgrzebanego cmentarzyska. Wystraszone dziewczęta ukryły twarze na piersi Wilmowskiego, który akurat znajdował się obok nich.
James Balmore pobladł, jakby miał zemdleć, a Zbyszek Karski i inni byli nie mniej oszołomieni bliskością uderzenia piorunu oraz padającymi na nich szczątkami ludzkimi. Smuga nie stracił przytomności umysłu. Natychmiast zdał sobie sprawę, że niezwykły wypadek szczególnie przerazi zabobonnych krajowców. To też zaledwie zorientował się, że jego towarzyszom nie przydarzyło się nic złego, zaraz zawołał donośnie, przekrzykując szum wichru i deszczu. Nowicki i Tomek do mnie, reszta do namiotów. Do 100 zdechłych wielorybów, klął Nowicki. Cóż to za diabelski pomysł rzucać w człowieka łepetyną umarlaka jak piłką. Przeraziłem się w pierwszej chwili, dodał Tomek, ciężko oddychając, wiatr bowiem zapierał dech w piersiach. Cóż pan tak ściska pod pachą? Nowicki podsunął druhowi przed oczy ludzką czaszkę i wyjaśnił. Uderzyło mnie to prosto w ramię. Makabryczny podarek, mruknął Tomek, nieufnie zerkając na rozorany dymiący pień drzewa. Musimy uspokoić krajowców, zawołał Smuga. Zapewne się przestraszyli. Możemy mieć jutro kłopoty. Minęło sporo czasu, zanim trójka przyjaciół znalazła się w namiocie, gdzie ich towarzysze przygotowywali wieczorny posiłek. Czy nasi tragarze są bardzo przerażeni? Zapytał wchodzących Wilmowski. A jakże? Uderzenie piorunu akurat w to drzewo, na którym mieszkańcy tych stron składali zwłoki zmarłych, wzięli za ostrzeżenie dane im przez duchy przodków, odparł Smuga. Wszyscy przeraziliśmy się nie na żarty, zauważył Balmor. To był naprawdę okropny widok, zawołała Natasza. Po raz pierwszy w życiu bałam się naprawdę, wyznała Sali. Będziemy musieli pełnić wartę przez całą noc, rzekł Bentley. Znaleźlibyśmy się w trudnym położeniu, gdyby tragarze uciekli. Już raz nam się tak przydarzyło w Afryce, zauważył Tomek, zdejmując mokrą koszulę. Na szczęście tutejsi krajowcy boją się w nocy wędrować przez dżunglę. Święta racja, powtórzył Nowicki. Zaszyli się w szałasach jak susły w norach. W nocy nie zrobią nam psikusa. Jestem tego samego zdania. W nocy nie uciekną, a nad ranem musimy jakoś dodać im odwagi, powiedział Smuga. Oni są bardzo zabobonni.